Dobra, jeszcze robimy w starym roku ten filmik. Zobaczymy, jakie ceny będą po nowym roku. Przejedziemy sobie po cenach i zobaczymy, nie? Tak. Nie będę za bardzo cudowo, tylko to, co uda nam się zobaczyć, to sfilmuję. Jakie ceny tam czego. Przykładowo, nie? Tu się za dużo nie zmieni. Jedyne co w 2022 to właśnie ceny. Układ, gdzie, co, jak zostanie ten sam. Więc zobaczymy sobie tak na szybko po prostu. Przelecimy, jak się uda nagrać. Składniki jakie są, takie są. Już nie będę wybierał, akurat pusta alejka, to przejdę sobie z telefonem i zobaczymy, połączę ten filmik z rokiem 2022. Dzisiaj mamy 28 grudnia chyba, 2,21. Na cukier jest tu cena? Na cukier biały 2,99, dobra.
Tam jest twoja herbata, a nie
No i zobaczymy, widzimy się w 2022, zobaczymy, porównamy wtedy ceny tych samych produktów. Nie. No. Dobra, do zobaczenia. Mamy 15 stycznia 2022 roku, no i jedziemy ciąg dalszy, porównanie tych cen, nie? Sobie przejdziemy na szybko. Widzę, jak rzuciłem okiem, że bez większych zmianek na razie, nie? Nie wiem, może to na środku będę trzymał tylko. I tyle, nie? Nie ma jakichś większych zmian.
No też powinieneś jedno kupić. Jajko, potem nie będzie do 10.
No jest.
O, na razie tak samo. <clears throat> Siemanko, cześć, witajcie. Mamy dzisiaj 7 lipiec. No i patrzymy sobie na przegląd cen, nie? No jakoś się odbija to światło dziwnie. Tym samym korytarzykiem idę, choć ceny się bardzo zmieniły na innych produktach. Tutaj widzę, jakoś tak nie skoczyły wybitnie w górę. Ale jeżeli chodzi o warzywa, owoce, których wcześniej nie pokazałem, to jednak skoczyły. Ale to nic straconego, zaraz może sobie obejrzymy po prostu paragony. No. <clears throat> Zrobimy jakoś to filmik, jakąś listę albo coś najbardziej różniących się produktów. Dobra, idziemy dalej, zobaczymy te paragony czy coś. Dobra, siemaneczko, witam Was 24 marca. Robię dzisiaj ostatnią aktualizację. 24 marca 2023 roku. To będzie jak na razie zakończenie po tych wszystkich wprowadzonych VAT-ach i tak dalej. Zobaczymy, jak te ceny wyglądają teraz, jak to się wszystko ukształtowało przez te lata, co tutaj nagrywałem. To jest właśnie ten sam sklep z tego samego miejsca. No i sprawdzamy sobie te ceny i tyle. Przejdę powoli, tak jak wtedy i to wszystko, nie? I zaraz sobie zobaczymy. Dobra. Możecie sobie zobaczyć. Dodam jeszcze na chwilę, tam będą jakieś zdjęcia, ale dodam nagranie wideo ceny warzyw i owoców. I po prostu jak nie są kupywane, musimy sobie na przykład zdać sprawę z tego, że one trafiają na śmieci. <laughs> Nie chcę mówić, ilu ludzi by się zabijało to z tych właśnie krajów, co potrzeba jedzenia, no ale tak to jest. Za darmo wydać nie mogą, bo od razu pewnie by się skarbówka dowaliła, a tak to wygląda, nie? Tak naprawdę, jeśli byście chcieli tutaj zobaczyć jakiekolwiek ceny, porównać tak naprawdę, no to byście musieli sobie cofnąć, zapauzować, nie? Ja tutaj jakiś filmik mi przemknął przez oczy, to bardziej skupiłem się na, co tam zapamiętałem, śmietankę, żeby sprawdzić kod kreskowy śmietanki. A tak to tutaj no, musicie liczyć na swoją spostrzegawczość, no i tutaj porównać, nie? Krem do smarowania Nutella, to 4 zł to nie jest od Nutelli, tylko od dżemu, nie? To, co jest wyżej, odnosi się tego, co jest niżej. Tak samo jest tutaj, nie? A tam widziałem podyszkę, chyba była Nutella, o ile się nie mylę. No, uważajcie na płatki takie tam fit, nie? Takie pełno cukru. Tyle dowalone tych gramów cukru jest, że szok pewnie. No i co? Aktualizacja, nowość, uważajcie na robaki. No, patrzcie, przeoczył śmietankę. No na pewno była tańsza. Sprawdzimy sobie ten kodzik, czy jest inny, czy jest taki sam. Jest inny, chyba. Siódemka chyba tam też była na końcu, ale chyba wcześniej była dwójka, ja nie pamiętam. No tak to wygląda. Powstanie z tego cały filmik, ale jeszcze, żeby bardziej wam ułatwić, no to damy drugi tańszy, nie? Dam wam paragony na koniec filmiku, także filmik nie powstanie dziś, powstanie nam jutro albo pojutrze, żebym mógł mieć na to wszystko czas, bo niestety teraz jadę do pracy. Dobra, skoczymy sobie teraz tylko na warzywa i owoce przedstawione w filmach. To był właśnie ten korytarz cały czas, jakby to samo, ewentualnie mogły się zmienić miejsca ułożenia tych towarów, nie? Dobra, idziemy na chwilę na warzywa i owoce. Tu chyba jakoś tak bez szału mi się wydaje. No nie wiem. Porównamy to ze zdjęciami. Na pewno coś poszło w górę. Najwięcej jak teraz to prąd i gaz. Ale no tak to by wyglądało. Jeszcze tutaj sobie prześwietlimy. Pamiętajcie, jak jest za szybko czy coś, to zapauzujcie. Ja też nie mogę się czuć jak u siebie nagrywając w sklepie, no bo wiecie jak to jest, tak trochę głupio, nie? Na razie nikt się tak nie patrzy, ale No i nie możemy brać pod uwagę, tak jak sobie wzięli statystyczne średnie zarobki w Polsce, to jest 6000. To jest absolutna bzdura. Bzdura, bzdura. Znam mnóstwo osób, które zarabiają najniższą krajową. To jest nieco chyba ponad 2,5 netto, także no tak to wygląda. Jeszcze tylko więcej teraz słychać języka ukraińskiego w Polsce, więcej niż było do tej pory. Dobra, bo to już będzie za długi filmik. Dziękuję za uwagę. Teraz tylko poczekajcie, jak się uda, to będą paragony. Trzymajcie się. Na razie. Cześć, zdrówka życia, dbajcie o swoje zdrowie, patrzcie na składniki, co jemy, co kupujemy. Do zobaczenia.
Dobra, będę starał się to nie robić tego zbyt szybko, ale musicie tutaj sami sobie znaleźć, jakbyście chcieli porównać. Te pierwsze dwa są jakby najważniejsze, bo jest tak 15, udało się znaleźć paragon z 15 stycznia 2022 roku i ostatni tu jest chyba z tego października, 12 października, tak jakoś, a ten jest tutaj z września. Widzę to takie trzy do porównania i możecie zobaczyć. Tu jest jeden taki krótki, no bo krótki po prostu. Tu jest dosyć dużo składników i suma wyszła tyle, tu jest sporo tego. I zaraz sobie zwolnimy troszkę. Na pewno można tam zwrócić uwagę na ogórki, bo mocno na przykład się zmieniły takie ogórki. Gdzieś tutaj mamy 3,99 i tu też gdzieś były i były po 5,99, o ile się nie mylę. Są czy nie ma? Tak, też są właśnie tutaj. I najciekawsze jeszcze Wam pokażę, czyli rzeźnik. O, tu będziecie mogli sobie spojrzeć, też zobaczyć.
Paragony są podobnej długości, lecz ceny diametralnie mogły ulec zmianie. Mniej więcej jest praktycznie zawsze to samo kupywane, to łatwo będzie odszukać. Pewnie. Taki na przykład tutaj mi wpadł w oko schab śniadaniowy. 29 zł. Tutaj, gdzie on był? 20 niecałe 1. Zresztą zobaczcie sami. Dobra, to chyba ostatni ten filmik z tej serii cenowej. Dzięki za uwagę. Trzymajcie się. Na razie, cześć. No i pamiętajcie, patrzcie już teraz na składniki, zdrówka wam życzę. No i do następnego filmu. Już w innej tematyce będzie. Musiałem po prostu go zakończyć po tych latach nagrywania tych półek i teraz przedstawiłem wam wszystko tak, jak tutaj widzicie. Dobra, na razie, cześć.